Dzień dobry, Jolanta Zielińska, witam Państwa bardzo serdecznie w środę 25 czerwca i zapraszam do oglądania aktualności. Współpraca między miastem Szczecinek a firmą Kronospan Polska trwa od kilkudziesięciu lat i stanowi wzorcowy przykład współdziałania na rzecz lokalnej społeczności. Przedstawiciele Fundacji Kronospan są przekonani, że środki te przyczynią się do stworzenia przestrzeni sprzyjającej integracji międzypokoleniowej i poprawią komfort codziennego życia zarówno najmłodszych, jak i seniorów. Dzięki wsparciu Fundacji Kronospan 140 tysięcy euro zostanie przeznaczonych na modernizację i rozbudowę placu zabaw w Szczecinku, a kwota 60 tysięcy euro trafi na cykl imprez muzycznych dla seniorów Spotkajmy się przy muzyce. Dziś podpisano stosowne porozumienie.
Panie burmistrzu, podpisujemy dwie umowy, 140 tysięcy euro na modernizację i rozbudowę placów zabaw i 60 tysięcy euro na cykl imprez muzycznych Spotkajmy się przy muzyce. No jak to ważne jest wydarzenie dla miasta?
No, te liczby mówią same za siebie. Na takie miękkie projekty, jakim jest budowa i doposażenie placów zabaw, otrzymamy, no przeliczając na złotówki, ponieważ to idzie w euro, ale kurs się zmienia, w każdym razie będzie na ten cel miasto miało ponad 500 000 złotych. No to są naprawdę, jeżeli chodzi o doposażenie i budowę nowych placów zabaw, to są duże pieniądze. My też mamy jakieś tam pieniądze zabukowane w naszym budżecie, ale one są no, znacznie niższe. Także w tym roku będzie dzięki Kronospanowi będzie ewidentny progres. Będziemy, myślę, że dzieci się mogą się już dzisiaj cieszyć. Trochę to długo trwało. Myśmy wiedzieli już o tym, że dostaniemy te pieniądze no, prawie od roku. Natomiast no, tutaj pewna jest niestety biurokracja. Przepływ takich sporych pieniędzy zawsze jest obarczony różnymi uzgodnieniami. Tak się stało, wszystko zostało dopięte. Dzisiaj podpiszemy umowę i te pieniądze będą nasze. Tutaj jeszcze w tych pieniądzach, które zostały przekazane przez Fundację Kronospanu, będą pieniądze na organizację takich potańcówek, <laughs> powiedzmy tak to, dla seniorów.
Już jedna taka impreza się odbyła, ona była niezwykle udana i będzie teraz cyklicznie, chyba no, będziemy się starali, żeby to się działo mniej więcej 3-4 razy w roku. Myślę, że już wkrótce nasi seniorzy się dowiedzą o kolejnej imprezie na terenach tutaj tych wystawienniczych Kronospanów.
Jakub Piniarski, zastępca dyrektora do spraw HR Kronospan Polska. Właśnie, dlaczego Fundacja Kronospan doszła do wniosku, że Szczecinek to jest miejsce, gdzie warto zainwestować niemałe pieniądze?
Przede wszystkim dlatego, że już od lat sprawnie współpracujemy z miastem przy wielu przeróżnych inicjatywach. To są inicjatywy wpisane w strategiczne programy, czy to Kronospan mieszkańcom, czy Kronospan dzieciom. Ta inicjatywa, inicjatywa placów zabaw, wpisuje się w dwa programy, bo zarówno i dla mieszkańców, i dla dzieci, ponieważ jest to inicjatywa interspołeczna, interpokoleniowa, ponieważ na plac zabaw przychodzą i seniorzy, dziadkowie, i rodzice z dziećmi, dlatego te place zabaw mają bardzo dużą rolę społeczną. Natomiast to, co pan burmistrz też wspomina, wspomniane potańcówki, my to nazywamy teraz oficjalnie Spotkajmy się przy muzyce, natomiast nasza nazwa nieoficjalna to jest dancing, bo na słowo dancing wszyscy seniorzy reagują bardzo entuzjastycznie i będą wiedzieli, o co chodzi.
Z restauracją im się kojarzy.
Tak, także serdecznie tutaj pozdrawiamy i razem z burmistrzem, tak jak obiecaliśmy, bo obiecaliśmy na pierwszej imprezie tego typu, że zrobimy kolejne, także słowa dotrzymujemy, robimy kolejne. One będą już 4, mamy zaplanowane w ramach tejże umowy. Pierwsza odbędzie się teraz w sierpniu, kolejna odbędzie się w październiku, trzecia w kolejce będzie w lutym, no i później kolejna jeszcze w czerwcu, tak żeby dobrze rozpocząć wakacje. Natomiast sama istota tego, że Fundacja Kronospan inwestuje swoje pieniądze w Szczecinku, to tak jak powiedziałem, to jest długa współpraca nasza, owocna, długa współpraca z miastem, ale jednocześnie zaufanie do lokalnego managementu z Kronospanu w Szczecinku, że te pieniądze będą dobrze wydane, o czym przekonujemy w zasadzie wszystkich odbiorców świadczeń, które przekazujemy, a także fundację poprzez nasze Działania, które są zakrojone zawsze na dosyć szeroką skalę.
Marcin Maziakowski co prawda seniorem nie jest, ale się uśmiecha, jak myśli o tych 60 tysiącach euro i cyklu spotkań Spotkajmy się przy muzyce. Mieliśmy już przykład, że to się sprawdziło, więc teraz trzeba kuć żelazo póki gorące.
Dokładnie, trzeba kuć żelazo póki gorące. Czekamy na sierpień. Tak naprawdę pierwsza z imprez przed nami. Liczymy, że seniorzy przyjdą tłumnie, tak jak na poprzednie wydarzenie pierwsze, które nam się udało zorganizować. Także zapraszamy wszystkich seniorów.
Wakacje zbliżają się wielkimi krokami. Dzieci i młodzież będą mieć 2 miesiące laby. Wielu rodziców, szczególnie młodszych dzieci, zastanawia się, jak zorganizować czas wolny, by było bezpiecznie i jednocześnie atrakcyjnie. Z ofertą wychodzą szkoły podstawowe i Komunalne Centrum Usług Wspólnych.
Ja wiem, że to może być pewnego rodzaju dylemat, ale rozwiewam tym samym wszystkie wątpliwości. Szczecineckie szkoły, czy miasto Szczecinek przygotowało dla szczecineckich uczniów rzeczywiście bardzo atrakcyjną ofertę półkolonijną. Zaczynamy tradycyjnie od 30 czerwca, a więc zaraz mniej więcej po zakończeniu roku szkolnego. Szkoła podstawowa numer 1 rozpoczyna akcję półkolonijną. Potem już w lipcu, od 14 lipca do 25 szkoła podstawowa numer 4, drugi turnus i dzięki tutaj takiemu porozumieniu z Samorządową Agencją Promocji i Kultury Komunalne Centrum Usług Wspólnych, Szkoła Podstawowa numer 4 i SAPIK właśnie w sierpniu, pod koniec lipca otwierają jeszcze dodatkowy turnus półkolonijny dla tych wszystkich dzieci, którym nie udało się skorzystać z poprzednich ofert. No, jest już lista rezerwowa prowadzona przez te dwie placówki oświatowe, więc myślę, że trzy turnusy półkolonijne to jest bardzo dobra oferta, oferta, która na pewno wychodzi naprzeciw zapotrzebowaniom składanym przez rodziców. Zresztą takie potrzeby były sygnalizowane dyrektorom szkół. No stąd bardzo się cieszę, że możemy objąć opieką wychowawczą w trakcie wakacji dość sporą grupę naszych uczniów, bo trzeba powiedzieć, że sama szkoła podstawowa numer 1 na jednym z turnusów swoją ofertę dedykuje 150 ciorgu uczniom, dzieci. Potem w szkole podstawowej numer 4 tych dzieci będzie troszeczkę mniej, 120. Na trzeci turnus to około 90 dzieciaków, więc to wszystko no, składa się na dość imponującą liczbę uczniów, którzy będą mogli skorzystać z wakacyjnej oferty.
Ile czasu w ciągu dnia dzieci będą spędzać pod opieką pedagogów?
Konkretne informacje oczywiście, konkretnych informacji udzielają poszczególne szkoły odpowiedzialne za techniczną realizację tych projektów, natomiast no, wiadomo, że jest to czas od 9 do 15 godziny, więc no, a szczegóły już proszę dopytywać w szczecineckich szkołach, ponieważ dyrektorzy tych szkół odpowiedzialni są za konkretną ofertę i za atrakcje, które przygotowali dla swoich podopiecznych.
A czy ten pobyt dziecka jest odpłatny?
Nie, nigdy nie było odpłatne, jeśli chodzi o półkolonie organizowane przez KCUW, czyli przez szczecineckie szkoły. Opłata związana jest tylko z wykupieniem obiadu na szkolnej stołówce. Pozostała część oferty jest całkowicie bezpłatna.
Jeżeli ktoś teraz właśnie usłyszał o takiej możliwości, gdzie może się zgłosić?
No, obawiam się, że można się zgłosić już tylko i wyłącznie do szkoły podstawowej numer 4, bo tak jak wcześniej napomknąłem, listy są już zamknięte. Myśmy taką informację o akcji wakacyjnej przedstawili szczecineckim mieszkańcom Szczecinka dużo wcześniej. Taka informacja była dostępna na Librusie, <clears throat> opublikowali również stosowne ogłoszenie o akcji kolonijnej na stronie Komunalnego Centrum Usług Wspólnych i listy mamy zamknięte. Natomiast można się jeszcze wpisywać na trzeci turnus i tutaj akcję rekrutacyjną prowadzi Szkoła Podstawowa numer 4, więc tam ci z Państwa, którzy chcą jeszcze skorzystać z naszej oferty wakacyjnej, powinni kierować swoje zgłoszenia.
Remont elewacji szkoły muzycznej dobiegł końca. Przywrócenie jego dawnego wyglądu kosztowało ponad 3,5 miliona złotych. Dodatkowo za prawie 2,5 miliona złotych na dachu położono łupek, taki jak było zaraz po zakończeniu budowy obiektu na początku XX wieku. Inwestycja była możliwa dzięki wsparciu Urzędu Miasta, który wystąpił z odpowiednim wnioskiem do rządowego programu odbudowy zabytków, skąd otrzymano 3,5 miliona złotych. Dodatkowe pieniądze na remont dachu wychodziła dyrektorka placówki Agnieszka Orłowska w Centrum Edukacji Artystycznej w Warszawie. Remont był konieczny, gdyż elewacja miejscami już się sypała. Były ubytki w cegłach i tynkach. Ceramiczne detale były już mocno nadgryzione zębem czasu. Drewno rozpadało się. Kilka warstw nałożonej farby łuszczyło się, odsłaniając liczne ubytki. Oryginalna stolarka drzwiowa była wielokrotnie przemalowywana różnymi farbami olejnymi. Zatraciła czytelność detali. Podobnie wszystkie elementy metalowe.
Remont pozwolił na wydobycie pierwotnego piękna obiektu. Przywrócono nie tylko wszystkie detale architektoniczne, ale także pierwotną kolorystykę stolarki okiennej i drzwiowej, co miało istotny wpływ na obecny wygląd obiektu. Budynek szkoły muzycznej przed wojną Landratura, czyli starostwo, odzyskał dawny blask i jest niewątpliwie jednym z najpiękniejszych budynków w mieście. Każdego roku starosta szczecinecki Krzysztof Lis przekazuje strażakom z jednostek należących do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego nowoczesny sprzęt ratowniczy. Na przestrzeni ostatnich lat jego łączna wartość przekroczyła 600 tysięcy złotych. We wtorek, 24 czerwca, do służb ratowniczych w powiecie szczecineckim trafiła kolejna partia wyposażenia, tym razem o wartości 70 tysięcy złotych. Przekazanie odbyło się w obiektach Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Szczecinku. Nowoczesny sprzęt ochrony przeciwpożarowej został rozdysponowany do jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych oraz Komendy Powiatowej, które działają w ramach krajowego systemu na terenie powiatu. Zakupiony asortyment obejmuje m.in. kamerę termowizyjną, ubrania specjalne, mundury, buty, kamizelki asekuracyjne, rękawice, kombinezony, szlifierki kątowe, piły szablaste, opryskiwacz spalinowy oraz zestawy elektronarzędzi. Taki pakiet znacząco podnosi poziom gotowości ratowniczej, a co najważniejsze, zwiększa bezpieczeństwo mieszkańców. Sprzęt otrzymało 13 jednostek ochotniczych straży pożarnych włączonych do krajowego systemu. Strażacy, zarówno zawodowi, jak i ochotnicy, cieszą się od lat największym zaufaniem społecznym. Ich odwaga, gotowość do działania o każdej porze dnia i nocy oraz profesjonalizm budzą powszechny szacunek. To właśnie dzięki nim mieszkańcy powiatu szczecineckiego mogą czuć się bezpiecznie, niezależnie od tego, czy chodzi o pożar, wypadek drogowy czy inne nagłe zagrożenie. Starosta Krzysztof Lis niejednokrotnie podkreślał, że współcześni strażacy ochotnicy w niczym nie ustępują zawodowcom, zarówno pod względem wyszkolenia, jak i wyposażenia. Już od najbliższego weekendu Muzeum Humoru i Absurdu w Uradzu czynne będzie codziennie. W muzeum wprowadzono wiele zmian i udogodnień dla zwiedzających. Muzeum Humoru i Absurdu to połączenie typowego dla czasów PRL-u muzeum z kultowymi polskimi komediami filmowymi. Muzeum wzbogaciło się o wiele nowych eksponatów. Zwiedzającym udostępniono więcej przestrzeni. Teraz w muzeum można na przykład spokojnie usiąść w fotelu przy ławie na wysoki połysk, poprzeglądać stare gazety czy nawet poczytać książki.
Publiczności udostępniono m.in. dwie półki z książkami bardzo poczytnych ówczesnych autorów, podróżnika Arkadego Fiedlera i królowej polskiego kryminału Joanny Chmielewskiej. Pojawiły się zupełnie nowe przestrzenie, jak zaimprowizowana ciemnia fotograficzna, pokazująca, że wywołanie zdjęcia nie było tak proste jak w dzisiejszych czasach jego wydruk, czy też biwak z namiotem, ogniskiem i przyczepą kempingową z przedsionkiem. Najważniejszym eksponatem pozostaje oczywiście miś z filmu Miś. Od nadchodzącego weekendu muzeum czynne jest od poniedziałku do piątku w godzinach od 10 do 16, w soboty od 11 do 17 i w niedzielę od 10 do 17. W ostatnią sobotę zawodnicy KSW Szczecinek pojechali na Mistrzostwa Polski w Taekwondo ITF do Kołobrzegu. Na turniej wybrał się 14-osobowy skład sportowców ze szczecineckiego klubu, który rywalizował wyłącznie w walkach w formule light contact oraz technikach specjalnych. Nasi wojownicy startowali w różnych grupach wiekowych, zdobywając łącznie 11 medali. 5 złotych, 3 srebrne i 3 brązowe. Pierwsze miejsce i tytuł Mistrza Polski zdobyli Lena Meller, Michał Gołubiński, Michał Hubachowski, dwa medale Izabela Złotowicz. Ze srebrnymi medalami wrócili Sara Adamowicz, Ryszard Siekierski i Oskar Czekaj. Na trzecim stopniu podium stanęli Przemysław Zastawny, Kacper Fons i Izabela Złotowicz. Warto nadmienić, że w generalnej klasyfikacji KSW Szczecinek uplasował się na czwartym miejscu drużynowo. Ponadto widać wielu obiecujących kadetów i juniorów, którzy mogą w przyszłości zdobywać medale na większych turniejach i stanowić o sile KSW Szczecinek, powiedział Zbigniew Sołtys, prezes KSW. Od niedzieli do wtorku potrwa Międzynarodowy Festiwal Chórów Dziecięcych. Wystąpią chóry Encanto ze Szczecinka i chór Malwy z Drohobycza na Ukrainie. Koncerty odbywać się będą w kościołach, szkole muzycznej i domu seniora w Sitnie. Szczegóły na plakatach. To była ostatnia informacja w dzisiejszych aktualnościach. W dalszej części programu dowiemy się, czym zajmowały się służby mundurowe w minionym tygodniu. Kolejną pozycją będą archiwizje, a nasz program zakończy magazyn telewizji lokalnych. W piątek aktualności poprowadzi Krzysztof Janczurewicz. Do zobaczenia.